Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dziewiętnaście F C United of Manchester. Słuchajcie, jesteśmy już na końcówce sezonu, do końca zostało nam dokładnie dwa spotkania, dokładnie dwie kolejki i będziemy chyba, no chyba jednak, chyba jednak musieli się obejść smakiem, jeżeli chodzi o bezpośredni awans, natomiast jeżeli chodzi o baraże, jak najbardziej jest to do zrobienia. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Co prawda udało nam się wygrać mecz z Derby County. Wygraliśmy ten mecz jeden do zera po bramce Bena White'a. W ogóle zobaczcie, jaka bramka. Słuchajcie, no nieprawdopodobna jest determinacja, moc i siła e, tego zawodnika. Już się generuje raport meczowy i zobaczcie, jaką bramkę strzela Ben White. No nieprawdopodobna radość na Broadhurst Park, nieprawdopodobna sytuacja, a Ben White po raz kolejny pokazuje, że jest człowiekiem nie do zastąpienia. Zobaczcie, niby ta piłka stracona, ale w ostatniej chwili ślizg i Ben White strzela zwycięską bramkę na jeden do zera. Fajnie, wszystko fajnie, tylko że niestety Cardiff również wygrywa swoje spotkanie. No i w tym momencie mamy co prawda dwa punkty tylko straty do Derby County, ale też aż cztery punkty straty do Cardiff. No i te baraże są właściwie już pewne, no brakuje nam dosłownie jeden punkcik, tak z matematycznego punktu mm, widzenia. Więc będziemy się starali przybić to w tym odcinku, natomiast w kolejnym już prawdopodobnie będziemy sobie grać po prostu play-offy, także cały czas te emocje są przed nami. Ale kto wie, może akurat Cardiff przegra dwa mecze, może my dwa mecze wygramy i jeszcze ewentualnie załapiemy się na to drugie miejsce, chociaż tutaj już szanse są na to bardzo małe. No chociażby dlatego, że Cardiff najbliższy mecz gra z Brentford, z zespołem, który gdzieś tam jest w środku tabeli, właściwie nie gra już o nic, no więc tak na dobrą sprawę, słuchajcie, temat jest już chyba rozwiązany. Ale jednak nagrywam ten odcinek, bo chciałbym, żebyśmy razem wzięli w tym wszystkim udział i żebyśmy razem cieszyli się już mm, z przybicia tych baraży w stu procentach i mam nadzieję, że to się właśnie w tym odcinku mm, stanie. Także przeprowadzimy sobie oczywiście odprawę e, taktyczną. Myślę, że będziemy lecieć na kontroli, bezpośrednie podania cztery cztery dwa, czyli wszystko standardowo to, co robimy e, w każdym, e, w każdym spotkaniu. W ogóle jeszcze warte mm, podkreślenia jest to, że w derby, z Derby County no, zdominowaliśmy rywala, tak? Oddaliśmy tam chyba dwadzieścia osiem strzałów w tym meczu, czyli bardzo podobny mecz do tego, który mieliśmy okazję oglądać w poprzednim odcinku z Fleetwood. No, gdyby tutaj z tym Fleetwood byśmy wygrali, słuchajcie, no to ta sytuacja zupełnie inaczej by wyglądała, bo mielibyśmy tylko dwa punkty straty do Cardiff. Tak mamy cztery i wydaje się, że wszystko jest już e, pozamiatane. No ale dobra, Burnley remisuje z Aston Villą. I bardzo dobrze, tutaj oczywiście to jest mecz drużyny z miejsc pięć sześć, a myślę, że tu już, tu już się absolutnie nam nic złego nie stanie, no ale jeszcze to sprawdźmy, po prostu rozegrajmy to, to spotkanie z Hull City na wyjeździe, to jest zespół numer siedemnaście, no ten jeden punkcik chyba będziemy w stanie tam zdobyć, i po prostu te baraże już sobie na sto procent zaklepać. Także niesamowite rzeczy się tutaj dzieją, słuchajcie, w Manchesterze. No baraże, baraże o Premier League, słuchajcie, no a jesteśmy w tak dobrej formie, dominujemy praktycznie w każdym meczu, że nic nie jest przesądzone. Oczywiście nasi rywale to absolutnie, absolutnie będą drużyny czołowe, jeżeli chodzi o Championship, bo to przecież Aston Villa, bo to przecież Burnley, bo to przecież ewentualnie, no nie wiem, albo Cardiff, albo, albo Derby County, więc to, to tak czy inaczej to będą mocni, mocni e, przeciwnicy. Zobaczmy sobie, jak to wygląda kondycyjnie, bo ostatnio e, troszeczkę podmęczony był nasz zespół, ale widać, że już odpoczęli i możemy tutaj właściwie mm, skorzystać prawie ze wszystkich. No właśnie, Joshua Kadzidło w końcówce meczu e, z Derby County dostaje czerwoną kartkę i jest zawieszony na dwa mecze, czyli ewentualnie dopiero wróci pomóc nam w barażach. Ale jakby się to miało stać teraz, to dobrze, że to się stało jeden mecz wcześniej. Będziemy mogli z niego skorzystać właśnie w tych najważniejszych spotkaniach właśnie w końcówce sezonu. Także rozpoczynamy mecz z Hull City, mecz wyjazdowy. No, mam nadzieję, że będziemy szykować dobrą formę na te baraże, na te playoffy i że będziemy w stanie powalczyć o Premier League, ale jeszcze pozostaje nam do dokończenia liga, czyli dwie kolejki, które musimy sobie które musimy sobie zagrać. Czyli tak, oni przystępują do piętnastej, z piętnastej pozycji, jeżeli chodzi o formę, my z trzeciej, no więc tutaj generalnie powinniśmy to spotkanie kolejne, e, kolejne tutaj zdominować, no ale nie jest powiedziane wcale, że tak będzie, no bo kiedyś ta taka wspaniała nasza seria musi się skończyć. Mam nadzieję, że dotrwa ona do końca tego sezonu i że będziemy się cieszyć po tym wszystkim, no z nieprawdopodobnego sukcesu, jakim na pewno byłyby baraże, e, baraże o Premier League, a jeszcze lepsze by było, gdyby, gdybyśmy po prostu zakończyli te baraże zwycięsko. Teraz pierwsza akcja w tym meczu, no i F C United of Manchester miał fantastyczną szansę, żeby objąć prowadzenie na K A C Home Stadium w Hull. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Hoban, teraz gracze Hull City, oni, no ta nazwa Hull City mnie po prostu przeraża. Wiadomo, że tutaj jest już dwa tysiące dwudziesty piąty rok, że to, to zupełnie inaczej wygląda. Hull City jest siedemnasty, ale jednak, jednak szacunek i respekt do rywala musi tutaj absolutnie być. Chociaż jak widać, nasi piłkarze niespecjalnie do tego przywiązują jakąś większą wagę. Guenoche, teraz rozgrywamy piłkę na własnej połowie. No i żeby się to nie skończyło jakimś głupim błędem, zagranie do bramkarza, ten do Murphy'ego. Co tutaj wyprawiają nasi zawodnicy, to jest coś po prostu niesamowitego. No szalancko, ale wyszliśmy z tego. Ben White, Ben White do Thompsona, ale fantastycznie to rozegrali nasi napastnicy i mamy jeden do zera w meczu wyjazdowym z Hull City. No nieprawdopodobne, słuchajcie, to jest, co my tutaj wyprawiamy w tych ostatnich spotkaniach. Gramy po prostu na luzie, gramy swoje, robimy takie akcje, o jakich może tylko pomarzyć e, słynna F C Barcelona. No coś niesamowitego, jak teraz piłeczkę rozegrali sobie tam przed bramkarzem nasi dwaj napastnicy.
Dziesiąta minuta meczu. E, prowadzimy jeden do zera e, z gospodarzami e, tego spotkania. No i mam nadzieję, że utrzymamy ten wynik. Ewentualnie jeszcze coś tutaj, e, coś tutaj e, podniesiemy. Stops. E, w pole karne, ale tam Coleman e, tą piłkę spokojnie na piątym metrze e, przechwycił. Najważniejsze jest to, że mamy wiatr w żaglach, że mamy dobrą formę, bo ta forma na pewno w kontekście playoffów będzie bardzo, bardzo e, potrzebna, bo rywale ciężsi e, tutaj ewentualnie będą bardzo trudni. Stops! Aj, poprzeczka i nie ma tam kto tego dobić, ale bomba teraz na bramkę Colemana. No było wszystko w nogach Stopsa, ale niestety ta piłka nie chciała wpaść do, e, do bramki. W ogóle w meczu z Derby County, oprócz tego, że mieliśmy te dwadzieścia tam pięć czy osiem strzałów, to stworzyliśmy siedem sytuacji stuprocentowych. Niestety wykorzystana tylko jedna, dobrze, że chociaż jedna, bo generalnie e, no, mielibyśmy znowu taki mecz, gdzie, gdzie przeważamy, gdzie dominujemy, jak z Fleetwood, a nie wygrywamy, a nie wygrywamy spotkania. Teraz zagranie Colemana, aj, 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 co tam się dzieje? Będzie kartka. Będzie kartka dla Periczy! Będzie kartka i mamy teraz przewagę jednego zawodnika przez praktycznie większość spotkania. Przez sześćdziesiąt minut tego meczu będziemy grać z przewagą jednego piłkarza. Stipe Perica dostaje drugą żółtą, w konsekwencji czerwoną kartkę, a my tutaj jesteśmy bardzo blisko zwycięstwa. Cardiff remisuje z Brentford. Jeszcze Cardiff nie potrafi tej bramki strzelić. Teraz Stops z rzutu wolnego, ale prosto, e, prosto w mur. Ciekawe, jak tam Derby County swój mecz rozgrywa. Też trzeba za chwilkę zobaczyć e, ten wynik. No bo nie wiadomo, nie wiadomo. Tutaj Derby County chyba prowadzi niestety. Derby County chyba prowadzi niestety, więc, yy, więc generalnie oni mają jeszcze sporą szansę, żeby dogonić Cardiff. No ta nasza szansa jest właściwie minimalna. Określam ją na takie jeden procent, że tutaj jeszcze ewentualnie to drugie miejsce zajmiemy, e, bo tutaj musiałoby się wszystko naprawdę, naprawdę poukładać pod nas, a jest to, jest to, no umówmy się, bardzo mało e, prawdopodobne. No i teraz Bennett. Bennett rozpoczyna grę, jest tutaj Stops na prawej stronie, dobre zagranie do Bena White'a, ale Valery to wszystko przecina, no uczą się nas już e, przeciwnicy i wiedzą, jak tutaj ewentualnie zatrzymać nasze ataki, wiedzą, że te nasze piłki wędrujące za linię obrony rywala są bardzo niebezpieczne, ale teraz McDonald, zeszła mu całkowicie piłka z tej prawej nogi, no i ten strzał bardzo, bardzo nieudany. No ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. E, tutaj gospodarze, mimo tego, że grają, e, grają w osłabieniu, to atakują, mimo tego, że są w mniejszości, to atakują, ale teraz Ben White będzie kontra. Ben White, Ben White tutaj pędzi, zagrywa do Hatsisa. Hatsis na pełnej prędkości przyjmuje tą piłkę, centra pole karne, Thompson, Thompson, nie, nie ma bramki. Coleman pewnie łapie piłkę w swoje rękawice, no i niestety cała akcja zatrzymana przez golkipera gospodarzy. Teraz Hatsis, będziemy mieli kolejną sytuację. Ben White, Ben White na lewej stronie, czeka tam Thompson na podanie, nie doczekał się niestety, ale jeszcze mamy piłkę. Jeszcze tutaj walczymy niestety, obrona Hull City ekspediuje futbolówkę teraz do przodu i teraz Coyle, Coyle sam na sam z naszym golkiperem Hansen, fantastyczna interwencja. No, niebezpieczni są gracze Hull City, nawet będąc tutaj w dziesiątkę. I teraz strzał Smitha z dystansu, ale obok bramki.
Chyba lepiej się gra z drużynami, powiem wam szczerze, które grają w jedenastu, niż przeciwko takim, które grają w osłabieniu, bo generalnie niejednokrotnie już Football Manager pokazał, że z takimi drużynami gra się dużo, dużo ciężej. Valery w pole karne, Coyle, ale wybijamy tą piłkę. Jest tam Schofield chyba, no Schofield, Valery, Valery w pole karne, piłka się odbija, Schindler przed pole karne, Schofield strzela i Hansen wyciąga się jak długi, paruje piłkę na, e, na boczne sektory boiska. czterdziesta piąta minuta, słuchajcie, e, cały czas tutaj prowadzimy jeden do zera, Cardiff remisuje, Derby County prowadzi, no to nie są najlepsze wyniki, chociaż, chociaż jeszcze tutaj może się oczywiście wszystko tak na dobrą sprawę e, zdarzyć. czterdziesta siódma minuta, sędzia Adcock e, kończy to spotkanie, no i słuchajcie, e, mamy przewagę jednego zawodnika, nie odpuszczajcie tego meczu, bo widać wyraźnie, że Hull City jest tu w stanie jeszcze zrobić nam mimo wszystko jakąś małą krzywdę. Murphy. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Na K C O M Stadium jest piętnaście tysięcy dwieście trzydzieści jeden kibiców, ponad tysiąc kibiców przyjeżdża tutaj z Manchesteru, żeby, mam nadzieję, cieszyć się z awansu do playoffów, żeby już to przybić na sto procent, żeby być pewnym, a być może jeszcze, jeszcze po tym meczu zachowamy ułamek procenta na, na to drugie miejsce, no ale mówię, trzeba by było liczyć na e, tutaj e, no, mocny zbieg okoliczności. White! Jak on tego nie strzela teraz? Z trzech metrów po prostu do pustej bramki, a on zamiast umieścić piłkę przy słupku, no to trafia prosto w bramkarza. Ale to jest ostatnimi czasy po prostu nasz mankament, tego jest za dużo. Marnujemy po prostu dwustuprocentowe sytuacje i to nagminnie, w każdym meczu po kilka. Niesamowite to jest, niesamowite to jest. pięćdziesiąta ósma minuta, Hull City F C United zero jeden, Cardiff prowadzi z Brentford. Jeżeli Cardiff prowadzi z Brentford, to temat awansu z drugiego miejsca niestety jest już w tym momencie e, zamknięty na sto procent. No dobra, wprowadźmy sobie, wprowadźmy sobie kilku może zawodników, może tutaj, no Logana może nie, ale, e, ale tak naprawdę to Lonsdale na pewno by się przydał, żeby on grał te swoje minuty, zasłużony zawodnik dla naszego klubu. Jeżeli tak się zakończy, jeżeli tak się zakończą te, te mecze, te wyniki, to oczywiście już nie będę wam tutaj nagrywał kolejnego spotkania ostatniego ze Stoke wyjazdowego, bo to nie będzie miało absolutnie najmniejszego sensu. Zamkniemy to w tym meczu, ten odcinek, jeżeli oczywiście przybijemy ten awans do, do playoffów. No i spotkamy się już w tych meczach decydujących. Oj, Mintus tutaj, Mintus tutaj niestety e, dostaje, doznaje kontuzji. E, wprowadzimy McIlroya. Nie mam już napastnika, bo zdjąłem wcześniej jednego, więc tego McIlroya damy tutaj na środek pomocy. Przy okazji sprawdzimy sobie, jak będzie działała ewentualna taka taktyka dziwna, śmieszna z trzema pomocnikami w środku. No spróbujemy tą grę troszeczkę w środku ustabilizować. Niestety nijak się to ma, nijak się to ma do rzeczywistości. Ja mam takie wrażenie, że te zmiany czasami wprowadzane, mimo tego, że chcesz zrobić dobrze, że chcesz ustabilizować grę, cofasz jakiegoś zawodnika, zdejmujesz napastnika, wprowadzasz obrońcę, no to to wszystko jednak nie wygląda tak, jak powinno, bo zmienia to zupełnie jakby cały schemat twojej taktyki, a, a bardzo mocno to wpływa na niekorzyść, na niekorzyść no, bardzo często właśnie tego, jak, jak spotkanie wygląda, czyli e, cały ten silnik meczowy po prostu momentami po tych zmianach e, wariuje. No ale zobaczymy. O'Connor. Prowadzimy jeden zero, powinniśmy to spokojnie dowieść do końca, no bo jednak mamy przewagę jednego zawodnika, kontrolujemy to spotkanie, no mimo że tutaj w strzałach dosyć wyrównany ten mecz, no bo Hull City się nie poddaje, bo Hull City tutaj znowu próbuje, Coyle, Coyle i teraz dobry ślizg na granicy pola karnego, teraz zagranie do White'a, White chyba tutaj nie da rady, bo Hoban jest bardzo szybki, zagranie do Colemana, ten do Fanakena, no i Hull City wychodzi teraz z kontrą, Harding, Harding wyjdzie sam na sam z Hansenem i strzela bramkę na jeden do jednego, to jest coś niesamowitego, jak ten silnik po prostu nas tutaj w pewnych momentach e, niszczy. Cardiff prowadzi, Derby County prowadzi, więc generalnie nie ma tutaj nic, no nie będziemy żałować jakby, jeżeli ten mecz nie, nie zakończy się naszą wygraną, bo, bo, to, bo to absolutnie nic nie pozmienia w kwestii, w kwestii tego miejsca barażowego, no jedynie, jedynie pod kątem rywala, jakiego trafimy, ale kogo byśmy nie trafili, to i tak musimy zagrać na sto procent, bo czy to będzie Aston Villa, czy Burnley, czy, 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 czy Derby County, musimy zagrać na, na sto procent, musimy zrobić wszystko. Joyce, żółta kartka i w konsekwencji czerwona, niestety szanse się w tym momencie wyrównują, obie drużyny grają Obie drużyny w tym momencie grają w dziesiątkę, czyli taki bardzo, bardzo mocny mecz, jeżeli chodzi o kartki, bardzo, bardzo agresywny, ale to, że, to, że Hull City tutaj po prostu nas zdominowało w drugiej połowie, mimo tego, że, że mieli przecież jednego zawodnika mniej przez pewien okres czasu, to ja jestem głęboko w szoku, jestem mocno tym faktem zaskoczony. No i teraz Hatsi straci piłkę i znowu takie podanie prostopadłe, ale jest tam O'Connor, który w ostatniej chwili wraca i odbiera piłkę napastnikowi gospodarzy, ale jeszcze Coyle, dziewięćdziesiąta trzecia minuta, centra w pole karne, Lonsdale to wszystko blokuje i wybija piłkę w pole gry, tam jest Kingsley, ale Hull City nie ma zamiaru odpuszczać. Hull City próbuje, Coyle strzela, ale zablokowany strzał zawodnika gospodarzy, Valery Madison. Jeszcze cały czas tutaj gracze gospodarzy są przy piłce, McDonald tam no, był blisko, żeby przeciąć to dośrodkowanie, ale na szczęście jemu się to nie udało. Kingsley, Madison, Madison wycofuje piłkę do Hobana, ten tutaj zagrywa na prawą stronę, Valery, Valery narożnik pola karnego, McIlroy, no i e, chyba za chwilkę ten mecz dobiegnie końca. Całe szczęście, że go nie przegraliśmy, bo było naprawdę blisko. Teraz White, ale dlaczego on nie strzelał? No w momencie, kiedy zamknięta była droga podania do, e, do drugiego z zawodników, on po prostu powinien oddać soczysty strzał na bramkę, a on tutaj starał się jeszcze Jeszcze podać tę piłkę. No, niewykorzystane sytuacje niestety mieliśmy, mieliśmy tam setki, no mieliśmy dwie, dwie stuprocentowe sytuacje, dwie setki też miał zespół Hull City. Mecz kończy się chyba sprawiedliwym jednak, co by nie mówić, tutaj remisem jeden do jednego. Nie było takiej przewagi, jaką widzieliśmy w poprzednich spotkaniach. Zagraliśmy troszeczkę poniżej oczekiwań, no ale tak jak mówię, biorąc pod uwagę, że i Derby County, i Cardiff tutaj te swoje mecze prawdopodobnie wygrały, no to, no to absolutnie nie mamy co Nie mamy co tutaj marzyć. Daniel Mintus sześć tygodni kontuzja, Joyce odsunięty na jeden mecz, więc w meczu ze Stoke, zresztą w meczu ze Stoke tak na dobrą sprawę możemy wyjść rezerwami, bo przecież to miejsce barażowe, jak widać, już mamy, już mamy zapewnione. sześć punktów przewagi nad Queen's Park Rangers. No, tak jak mówię, no Cardiff, Cardiff wygrało, yy, nie, zremisowali swój mecz, kurczę. osiemdziesiąt punktów byśmy mieli, gdybyśmy wygrali mecz z Hull City. osiemdziesiąt punktów. Jeszcze wszystko by się mogło zdarzyć. Jeżeli by Cardiff i Derby County przegrały swoje spotkania w kolejnej serii spotkań, w ostatniej serii spotkań, to jeszcze można by było marzyć o awansie z drugiego miejsca. Ajajaj, Cardiff gra na wyjeździe z Reading. Wszystko mogłoby się zdarzyć, słuchajcie. Derby County gra u siebie z Leicester. Też, też wszystko mogłoby się zdarzyć tutaj, bo Leicester mocne. Bo Leicester będzie chciało pewnie przekroczyć granicę, granicę stu punktów. Ależ tutaj pech. No nie dał nam F M awansować bezpośrednio. Będziemy starać się walczyć w barażach. Wiemy, że będziemy grać z Cardiff, albo Cardiff, albo Burnley, albo tutaj jeszcze sprawa jest otwarta, bo oprócz Aston Villa szansę ma Queen's Park Rangers, Leeds United i e, Reading. Także, także wszystko jest jeszcze do... E, do e, ugrania. Także tak, ja kolejną, e, kolejną serię spotkań, ostatnią serię spotkań już sobie rozegram sam. Zobaczcie, jak my długo już tutaj nie przegrywamy spotkań. E, ze Stoke na wyjeździe, bo mówię, nie ma sensu tutaj tego nagrywać, tym bardziej, że pewnie wyjdziemy składem rezerwowym, być może nawet przegramy ten mecz, ale na playoffy już wrócimy. Może sobie rozegram e, półfinał playoffów sam, mecz i rewanż, a wrócimy może na wielki finał, jeżeli nam się uda oczywiście awansować, bo jeżeli nie, no to, no to będę musiał wam, e, wam niestety za ten sezon podziękować i będziemy musieli znowu grać znowu w Championship, w Championship po, po prostu kolejny, kolejny rok, ale powiem wam, że już się tak nastawiłem na ten awans, że, że, że bardzo mocno chcę awansować, mimo tego, że naprawdę będziemy na mocno, mocno straconej pozycji, jeżeli chodzi o Premier League w kolejnym sezonie, bo mamy skład, który po prostu w tej Premier League prawdopodobnie e, nie da sobie rady. Patrzę na, na scouting, no jest tu trochę tych piłkarzy, z których można coś pewnie urzeźbić. Większość to są niestety piłkarze młodzi, więc, e, więc niespecjalnie tutaj pewnie Pewnie też y, oni będą gotowi y, na to, żeby jakby wyjść od razu i zrobić, zrobić w Premier League różnicę. No tego bym się, y, tego bym się nie spodziewał. Ale kto wie, kto wie, tutaj najbardziej wartościowi piłkarze to na przykład jest taki Zong Ziking z Guangzhou, e, on, on warty dziesięć milionów funtów, ale to nie jest zawodnik, który jest jakoś specjalnie lepszy od naszych od naszych graczy. Bruno Gaspar, ale też tak słabiutko raczej oceniany. To jest z kolei Portugalczyk z Aston Villa. No dobra, ja się temu oczywiście przyjrzę. Będę robił wszystko, żeby ewentualnie po tym, po tym awansie, zobaczymy, czy to się w ogóle uda, e, wzmocnić ten zespół. Będzie ciężko, będzie ciężko, ale, ale będziemy robić wszystko, żeby, żeby to się stało. dwieście dziesięć tysięcy funtów, jesteśmy na minusie, więc jak najbardziej ten awans w kontekście finansowym też by tutaj nam, ba- oj, bardzo by nam tutaj pomógł. Dziękuję serdecznie za ten odcinek, widzimy się w playoffach. Trzymajcie się, cześć!